No siema, tutaj dzisiaj wam pokażę jakiegoś skina. Pogramy sobie i będzie zapowiedź. Będzie zapowiedź, zapowiedź daily na kanale. Od, to już od dziesięciu subskrypcji. Może zrobię takie daily. No ale kolejną zapowiedzią jest to, że jeszcze jeden film będzie dzisiaj. Chyba se przegram. No nieważne, zagrałem później jakąś gierkę dla znajomych. Yy, na pewno. Tak, yy, na dziesięć subskrypcji będzie daily. Myślę, że wam się to spodoba takie... Hmm, hmm. No i widzicie, nie udało się. Ale kontynuując. E, włączę dźwięk z gry. Mamy daily na kanale. Od, od, no to dziesięciu subskrypcji. Dzięki za pięć subskrypcji. Z tego powodu się bardzo cieszę, ponieważ to nie jest aż tak mało. A jeśli chodzi o kamerkę, to szukam green screena lub czegoś innego, żeby to było dobrze. Teraz mogę wam pokazać jakiś nowy Star Power, ale no, mniejsza z tym. Zagramy, zagramy sobie rundkę i opowiem. Ogólnie o, daily będzie się pojawiać codziennie filmy, ale jest tylko jeden minus, bo się czasami mogę nie wyrobić, ale najgorsze. Kontynuując. Jest to... Kurde, co ten, co ten Dick zrobił? Jest aktualizacja do Brawl Stars oryginalnego w ogóle, co się tu dzieje? Jest Stu nowy zadziałać. I no, mogę nagrać ten odcinek. Mam Brawl Starsa i mam Stu. No może pojawi się jakiś odcineczek ze Stuartem. To Stuart z minionków. Ale nieważne. No nie, nie, nie. Hmm, nie tak. Jeśli chodzi o to daily, to będzie. Dzisiaj będzie jeszcze jeden film, który ma dla was świetny horror, który się na pewno spodoba. Ponieważ ten horror wcale nie jest taki zły. Ponieważ to będzie chyba hmm, jakiś... No nie wiem, może sobie przejdziemy kolejne próby przejścia sobie. Albo greny na modach. No właśnie, greny na modach jest najbardziej prawdopodobna na razie. Kontynuując, tak jak mówiłem o tej zapowiedzi. Jest to zapowiedź na razie taka jedna. Jest, jest potwierdzenie, ponieważ nie wiadomo, czy dobijecie dziesięć subów.
Do końca tego miesiąca. Hmm. Nie będzie to ciężkie, tak samo. O, w ogóle oni nie strzelają golów tutaj, boty. Mm. Yy, więc, yy, no. Ogólnie taki daily. Nie wiem, czy byście chcieli na tym kanale daily mieć, czy nie chcielibyście mieć na tym kanale właśnie daily. Ja bym chciał. Nie wiem, się nie wiem. Nie, nie mogę nagrywać. Bo ja, nie, nie, taki film, Boże, co on robi dalej. Ale teraz no nie mogę, tak? Ale może coś się załatwi. I są takie niektóre odgłosy na różnych filmach, ale przeszkadza mi każdy. Każdy, kto Każdy, kto tak jakby no, jest w tym pokoju, co ja. No i tak to wygląda ogólnie. Grałem gierkę. Nie. To była moja zapowiedź. Mam nadzieję, że yy, zgodzicie się ze mną. Ale na koniec pokażę też swoje I D. <clears throat> Czyli to to C R Q osiem V osiem U J P. Dajcie tutaj znajomego i ja tutaj was zaakceptuję. Ej, znowu już znajomego. Nie, to nie jest raczej znajomy, to nie, raczej nie jest widz. Bo to jest znaczy nie. I dołączajcie jeszcze do klubu Mietkowice, bo musicie być mietkiem, żeby się dołączyć. Tak, nie starajcie Nulls Brawl i zróbcie sobie screenshota i weźcie to I D jakoś przełączcie, znaczy no przepiszcie. Ale nic nie. Ale odcinek będzie solo. Przygotuję dla was jakąś w sumie to niespodziankę. Oczekujcie, bo zobaczmy, co jest na dzisiejszy pucharków. Hmm. Teraz jest przedtem był Mega Box. Tak. Hmm. To na cztery tysiące pięćset, tam wtedy jest, teraz jest Liga Mocy, a był wtedy Big Box. No dobra, no to myślę, że to było na tyle z tego odcinka. To była zapowiedź, daily i niektórych niepowodzeń. Ale tak jak mówię, ja się nie zajmuję takimi oryginalnymi gierkami, ja się zainteresowałem modami, różnymi prywatnymi serwerami i różnymi innymi takimi pierdłami. Więc no, no, no narła.